Proszę Cię, Panie Jezu, łaskę skupienia, by myśli moje były przy Tobie, by oczy moje były zwrócone na ołtarz, a serce moje oddane tylko Tobie.
Słowie was w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Dobranoc.
Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem: sługa nie jest większy od swego pana.
Dzisiaj w tych dziejach apostolskich słyszeliśmy chyba pierwszy moment, kiedy Ewangelia czy misjonarze docierają do Europy. Dzisiaj w wielu wypadkach jeszcze ciągle z Europy wychodzą misjonarze, chociaż sama Europa tej misji czy reewangelizacji z pewnością potrzebuje. Otrzymujecie także to szczególne przesłanie misyjne w dziejach apostolskich. Myślę, że można czy należy skoncentrować się tylko nad dwiema sprawami, które tam są zawarte, ale bardzo aktualne. A więc ta otwartość na działanie Ducha Świętego i wsłuchiwanie się w Jego głos. Słyszymy wyraźnie dzisiaj, że Duch Święty nie pozwalał, albo Duch Święty nakazywał, albo przez pewien rodzaj objawienia, nazwijmy to, dostaje apostoł zadanie pójścia w inne miejsce. Co to wszystko oznacza? Oznacza to, że to Duch Święty jest i reżyserem, i tym, który pisze scenariusz posługi misyjnej Kościoła. Do nas należy otwartość na słuchanie tego głosu i dostrzeganie tego, co On do nas mówi przez okoliczności, przez wydarzenia, przez także ocenę świata, w którym jesteśmy. To jest ta otwartość na Ducha Świętego. Raz jeszcze warto nawiązać do papieża Leona, który mówił, że Kościół ma być latarnią nie tylko wskazującą drogę czy pokazującą kierunek, ale oświetlającą prawdami, które są niezmienne, rzeczywistość świata, który jest zmienny. Myślę, że w dzisiejszych czasach pełnych wiadomości i świata medialnego wielu ludzi ma już dosyć różnych teorii, różnych poglądów, tylko chce mieć jasność w sprawach zasadniczych, także w sprawach zasadniczych dotyczących wiary. I to jest nasze zadanie, to jest także wasze zadanie, aby z jasnością pokazywać to, w co wierzymy i drogę, jaką Pan wyznacza swojemu Kościołowi i swoim wyznawcom. W tym znaczeniu więc, jeżeli to wszystko razem zbierzemy, rozumiemy także dzisiejszą Ewangelię, w której Pan Jezus mówi o prześladowaniach czy nienawiści do swoich uczniów. Myślę, że to jest bardzo jasne i czytelne w każdej rzeczywistości. Można powiedzieć, że W pewnym skrócie, że religia, wiara, która by nie prowadziła do tego, że świat by się według, wobec niej buntował, byłaby fałszywą wiarą. Prawdziwa wiara zakłada sprzeciw świata, bo to jest natura tej rzeczywistości, w której żyjemy. Więc nie należy się specjalnie tym obciążać, przyjmować to jako rzeczywistość zupełnie naturalną. Także to doświadczenie nienawiści, które z jednej strony w różnych miejscach na świecie, także gdzie wasi bracia prowadzą działalność misyjną, może być zagrożone utratą życia, nie tylko zdrowia, ale także tak zwane miękkie prześladowanie wiary i Kościoła, które dokonuje się w naszych czasach w Europie i w naszej ojczyźnie, czego wszyscy jesteśmy świadkami, chociaż mam świadomość, że nie wszyscy to dokładnie rozumieją, ale to jest właśnie nienawiść i prześladowanie w białych rękawiczkach. To jest nic nowego, skoro Pan Jezus to zapowiada, a przede wszystkim sam to, tego doświadcza i zapewnia o swojej obecności i błogosławieństwie dla swoich uczniów we wszystkich okolicznościach, w których oni się znajdą. W tym więc znaczeniu, drodzy bracia, do diakonatu i do prezbiteratu, niech te słowa dzisiejszej Ewangelii i w ogóle dzisiejszych czytań staną się także dla was pewnym przesłaniem, w jakimś sensie pomocą w tej posłudze, którą dzisiaj tutaj ku radości całego zgromadzenia, waszych najbliższych podejmujecie. Powierzamy was opiece Matce Bożej, tej, która jest wspomożeniem wiernych, no i oczywiście całej świętej rodzinie. Amen.
Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas.